Jezu Chryste, ludzie! Five Nights at Freddy's 2 wyszło 10 minut temu najwyraźniej. Wstałem tylko po to, żeby zrobić matematykę. Spałem półtorej godziny, jestem po live streamie. Pamiętam, jak 8 godzin temu dokładnie powiedziałem: nie, ja tej gry nie tknę, dopóki nie wyjdzie druga część. I co? Wyszła. 8 godzin później. Yes, dobra. Aaaa. Już mi się mini główny podoba. Jestem tak najarany. Szkoda tylko, że ten aspect ratio jest 4 na 3, nie ma 16 na 9. Chuj z tym! Jedziemy. Podobno gra jest całkowicie inna od tego, co widzieliśmy poprzednio. Mamy zapomnieć wszystko, co było w pierwszej części, w drugiej jest całkowicie inna. Okej, nowa pizzeria, nowe życie. What could go wrong? Co mogłoby pójść źle? <laughs> Nie mam pojęcia, co mogłoby pójść źle. Wszystko. Przecież to jest pizzeria Freddy'ego Fazbeara. Jak mogłoby coś pójść? Dobrze, od tego zacznijmy. <laughs> 8 godzin temu Oż ty w żyć. Goddammit, Gerson mi się skraszował zaraz na samym początku, więc włączyłem i włączyłem od nowa. Nie chcę sobie spoilerować. A. Znaczy to ja coś wyłączyłem, ale nieważne. Nie skraszowała się. Wszystko jest stabilnie, spokojnie. Kontrolem włączyłem latarkę. Cudnie.
Hello? Hello, hello?
Cześć, cześć.
Hello and welcome to your new summer job at the new and improved Freddy Fazbear's Pizza. I'm here to talk you through some of the things you can expect to see during your first week here and to help you get started down this new and exciting career path.
To się rusza.
Now, I want you to forget anything you may have heard about the old location. Some people still have a somewhat negative impression of the company.
Ta.
That old restaurant was kind of left to rot for quite a while, but I want to reassure you, Fazbear Entertainment is committed to family fun and above all, safety. They've spent a small fortune on these new animatronics. Facial recognition, advanced mobility.
Dalej działa.
They even let them walk around during the day. Isn't that neat? <clears throat> But most importantly, They're all tied into some kind of criminal database so they can detect a predator a mile away. Heck, we should be paying them to guard you.
Okej.
Now, that being said, no new system is without its kinks. You're only the second guard to work at that location. The first guy finished his week but complained about conditions. We switched him over to the day shift. So, hey, lucky you, right? Mainly he expressed concern that certain characters seemed to move around at night and even attempted to get into his office. Now, from what we know, that should be impossible.
No tak, jak zawsze.
That restaurant should be the safest place on earth. So while our engineers don't really have an explanation for this, the working theory is that the robots were never given a proper night mode. So when it gets quiet, they think they're in the wrong room. So then they go try to find where the people are, and in this case, that's your office.
Tutaj.
So our temporary solution is this. There's a music box over by the prize counter, and it's rigged to be wound up remotely. So just every once in a while, switch over to the prize counter video feed and wind it up for a few seconds. It doesn't seem to affect all of the animatronics, but it does affect one of them. <clears throat> And as for the rest of them, we have an even easier solution. You see, there may be a minor glitch in the system, something about robots seeing you as an endoskeleton without his costume on and wanting to stuff you into a suit. So hey, we've given you an empty Freddy Fazbear head.
Właśnie, maska.
Problem solved. You can put it on any time and leave it on for as long as you want. Eventually, anything that wandered in will wander back out. Something else worth mentioning is kind of the quirky modern design of the building. You may have noticed there are no doors for you to close. <laughs> But hey, you have lights, and even though your flashlight can run out of power, the building cannot.
Tak, zauważyłem.
So don't worry about the place going dark.
What? What? What?
Well, I think that's it.
Co się stało?
You should be golden.
Co to jest? Co to oznacza?
Check the lights, put on the Freddy head if you need to. Keep the music box wound up. Piece of cake. Have a good night, and I'll talk to you tomorrow.
Okej, rozumiem. Znaczy nie rozumiem wszystkiego z tego, co ciężko było go zrozumieć, ale widzę, że mechanika gry została poprawiona i to znacznie. Jest łatwiej się w tym wszystkim obejść i światła kliknę i od razu się wyłączają, więc nie zżera mi baterii. Podobno bateria, o ile dobrze zrozumiałem, afektuje tylko na światła. A maskę mogę trzymać na ryju ile zechcę, więc one przyjdą i sobie wyjdą. Problem jest w tym taki, że tu jest sobie ten oto misiek. Muszę go co jakiś czas nakręcać, nie wiem w jaki sposób przez kamerę, ale to nie zatrzymuje animatronów, zatrzymuje jednego z nich, nie powiedział którego. Tyle zrozumiałem, nie wszystko dało się zrozumieć, bo prawda taka, że te telefony ciężej zrozumieć niż w pierwszej części. Kurde, ale jestem po teksty. Co ty tu robisz? Ciebie tu nie było. Bonnie? Są same... Co?
O nie, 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 już się zaczyna, fucking piece of shit! A gdzie jest Bonnie? Gdzie jest Bonnie? Tak, nakręcać trzeba go, ale patrzę, czy coś nie idzie. Jasna dupa, jasna dupa, ja pindolę! Ja pindolę! On już przeszedł? A jak nie? Ej, Freddy! Jak tak można? Ja mam cały czas z maską siedzieć na ryju? Okej. Okay. Nie chcę. O nie! Ta gra jest przejebana. Fuck it! Naprawdę. Jak to działa? Moment. Ale grafika jest zajebista. Fuck, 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 ale ten music box, jak ja go nie nakręcę, to coś mi wyskoczy innego, coś co jeszcze nie... Zatrzymuję jednego z nich, zaraz, czy to nie jest ta kukła, która była ta... O, moment, nie wszyscy wiedzą o kukle, no, kukła, tak, jest kukła tutaj, jest 10 animatronów podobno, zamiast 8. Mogę to zrobić! Nie podoba mi się to ani trochę. O, co jest? Okej. O nie, coś mi się to nie podoba, czemu ten Freddy tam stoi, czemu on nic nie robi? Bonnie. Okej, ja sobie tak posiedzę, okej? Jest 5:00 nad ranem. <laughs> What the hell? What the hell? Faktycznie cała gra się zmieniła, nie ma tu nic, co było w tamtej części, poza tym, że są kamery i światła.
Oj, Scott. Ja myślałem, że ta gra to będzie porażka. Na szczęście nie jest. Fraps, nie laguj mi! Nawet mi się nie waż.
Hello? See, I told you your first night wouldn't be a problem.
Okej.
You're a natural. By now, I'm sure you've noticed the older models sitting in the back room.
Dzięki!
Those are from the previous location, and we just use them for parts now. The idea at first was to repair them. They even started retrofitting them with some of the newer technology, but they were just so ugly, you know? And the smell. So the company decided to just go in a whole new direction and make them super kid-friendly. Those older ones shouldn't be able to walk around, but if they do, the whole Freddy head trick should work on them too, so whatever.
Aha. Co?
I loved those old characters. Did you ever see Foxy the Pirate? Oh wait, Foxy.
No?
Oh yeah, Foxy. Hey, listen. That one was always a bit twitchy. I'm not sure if the Freddy head trick will work on Foxy. If for some reason he activates during the night and you see him standing at the far end of the hall, just flash your light at him from time to time. Those older models would always get disoriented with bright light. It would cause a system restart or something.
Aha, okej, dobra.
Come to think of it, you might want to try that on any room where something undesirable might be. It might hold him in place for a few seconds.
Lisiasty u góry!
That glitch might have carried over to the newer models, too. One more thing.
To trzyma lisiastego!
Don't forget the music box. I'll be honest, I never liked that puppet thing. It's always thinking, and it can go anywhere. I don't think the Freddy mask will fool it, so just don't forget the music box.
Okej, dobra, ale...
Anyway, I'm sure it won't be a problem. Have a good night, and I'll talk to you tomorrow.
Co to jest za dźwięk? Mam tylko świeci latarką, świeci latarką, świeci latarką, chyba tak, nie jestem pewien, chyba tak. Nie wiem, co robić! Podobno się ceni tylko latarką, go restartuje, o ile dobrze zrozumiałem, ale może źle zrozumiałem, kto wie? Lisiasty, wypierdzielaj! Okej, poszedł. Proszę. Powiedzcie, że on sobie poszedł. Okej. Okej, poszedł sobie. A chodź tutaj, nie. Graj tą muzyczkę! Graj tą pierdoloną muzyczkę! O fuck!
Co to jest? Cześć, Freddy. Na ciebie też to działa? Jakoś? Chyba nie. Ho, ho. Symulator pizzerii to powinno się nazywać. Ja pierdolę! Ale czeka mnie zły los! Czeka mnie straszny los! A! Ja pierdolę! O kurwa! <laughs> What the hell? Jak to działa? Jak to do cholery działa? Jak to rozgryźć? Stał tam Freddy, nie lisiasty, ale lisiasty mi wyskoczył na pysk. O, jest efektowne w chuj. Oj, muszę sobie zmienić tryb renderowania, bo coś jest nie tak. Za każdym razem działa mi w 20 klatkach, a nie na 30 i jest problem. Coś jest nie tak z frapsem. Och. Okej, to jest dziwne. Okej, to chyba nie trzyma lisiastego, ale on gdzieś tutaj w pobliżu jest. Matko boska. Chica, Bonnie. A gdzie jest... Gdzie są stare animatrony? Powiedział, że są w pokoju tylnym. Coś tam było, nie zrozumiałem do końca. To będziecie mieli przetłumaczone w napisach, mam nadzieję, ale... Jasny gwint. Podoba mi się, że tu jest to akurat animowane i nie jest to takie, że cała gra jest martwa, że nie widać, że ona jest zrobiona ze zdjęć. Och, w mordę. Spodziewałem się czegoś innego, bądźmy szczerzy, spodziewałem się czegoś innego, ale... Dostałem coś jeszcze zajebistszego. Mogę tutaj świecić. O, w mordę. O, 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 the shit is about to get nasty fucking fuck. Mogę świecić kamera. Co to jest? Cześć. Mają otwarte oczy, okej. Lisiasty... Co?
Tak, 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 do góry, op, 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 op. Aha, ale haczyk jest taki, że latarka mi nie starcza. Aha. Tu jest lisiasty. O, w mordę, jak to działa? Ja to muszę rozgryźć całą grę od początku, to nie ma nic, co było poprzednio. To jest jeszcze gorsze. Coś słyszałem? Czy mi się tylko wydawało? Co? Mnie to nie ma! Kto do mnie mówi? Chica, Chica, nie, nie, nie! Nie, proszę, Chica! Nie chciałem tego akurat. Och, zawiesiłem całą grę. Okej, spróbuję ostatni raz na dzisiaj noc drugą. O, w mordę jeża. Wyłączyłem grę przypadkowo, bo nacisnąłem zamiast kontrola symbol Windowsa i mi wyskoczyło Metro UI, tak? Ja. Coś jest nie tak z tym nagrywaniem. Okej, już w nocy drugiej słuchałem telefonu. Okej, jak to ogarnąć? To trzeba trzymać. Jakiego animatrona to powstrzymuje? Jakiego animatrona to powstrzymuje? Okej, więc zobaczyłem, że Parts and Service. Tu jest stara Chica, stary Bonnie z zdecydowaną twarzą. Jest Freddy, ale lisiastego nie widzę. Więc może to stary lisiasty po mnie przyszedł wtedy. Go nie widziałem, bo nie wiedziałem, że można świecić światła tutaj. To jest genialne. To jest genialne. Albo po prostu ja aż tak jestem wielkim fanatykiem tej gry, że to mi się wydaje genialne. Tak, ale to motyw tego mnie zadziwia. <laughs> Nie wpadłem na to. Okej. Spokojnie. Nie chcę tego. Zapominam się, gdzie jest maska, gdzie jest ten staff. Cześć, chłopaki. Okej. Okej. Naprawdę. Lisiasty. Lisiasty. Don't you fucking play fucking games with me. Coś tu się poruszało. Nie to, mylę się, moment. Cześć, stary!
Okej, więc skoro on jest tutaj, to mam czas, żeby to naładować. On tam przyjdzie. Nie wiem skąd mi, proszę. Dobra. Dobrze myślałem. Czyli to jest po prostu mój czas na to, żeby naładować to cholerne pudełeczko, żeby mi nie przyleciał lisiasty. Bo lisiasty jest praktycznie, z tego co słyszałem, OP, czyli mam przejebane, jak on mnie dorwie. Stare animatrony wychodzą dopiero po kolejnych nocach, prawda? Tak zakładam. O fucking fuck! Nie wiem, jak to przetrwać, nie wiem, jak to przetrwać, jak to przetrwać? Jak to przetrwać? O fucking fuck! Lisiastych dwóch! Co? O nie! Ale jak to działa? Śmiech dzieci jest creepy. O, on nie potrafi zdjąć maskę. Ta maska na niego nie działa, on wie, że ja tam jestem. O kurwa. O w mordę, co to jest za gra? Dobra, ja na razie daję sobie spokój, idę robić dalej tą matematykę. Oto Five Nights at Freddy's 2. Macie pierwszy pomysł tego, co to jest za gra. I ja zresztą też. O. Muszę rozgryźć, jak to wszystko działa. Dobra, więc dzięki za obejrzenie. I dziękuję poza tym za wczorajszego live'a, na którym udało nam się przejść Five Nights at Freddy's 1 całą od dechy do dechy w 3 godziny, ale jednak. Bo jeszcze nie podziękowałem, nie miałem okazji. Więc to by było na tyle. Dzięki za obejrzenie, trzymajcie się i do zobaczenia w następnych filmach. Na razie!